Cześć, cześć, witam Was, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dawno mnie tutaj nie było, a dzisiaj przychodzę z takim e, komunikatem do Was. Dla mnie bardzo ważny komunikat. Myślę, że dla wielu z Was również. E, słuchajcie, dwunastego lipca e, w Rybniku, w budynku K jeden organizujemy e, spotkanie. Spotkanie e, pod tytułem Biznesowy Klub Zdrowia. Tytuł mocny, tytuł, e, że tak powiem, który zobowiązuje, tak? E, no właśnie na, na tym spotkaniu możesz dowiedzieć się, jak poprawić swoje jutro, tak? Jeśli masz jakieś problemy finansowe, a dobrze wiemy, że w czasach dzisiejszej inflacji, e, powiedzmy minionej pandemii, e, mnóstwo ludzi spotyka się i zmaga się właśnie z problemami finansowymi. Tak, na takim spotkaniu dowiesz się też, jeśli szukasz alternatywnego sposobu właśnie e, zarabiania pieniędzy zdalnie, ale też i nie, nie tylko. Spotkanie to jest też dedykowane również dla osób, które prowadzą salony kosmetyczne, salony fryzjerskie, salony beauty. Właśnie do takich osób, ale tak jak mówię, nie tylko, nie tylko. Spotkanie jest dla każdego otwarte, spotkanie jest darmowe, z wartościową wiedzą, z ciekawymi prelegentami, więc jeśli masz przestrzeń dwunastego lipca o godzinie osiemnastej wieczorem, serdecznie Cię na niego zapraszam już dziś. A poniżej w linku e, będziecie mieć w opisie filmu, wrzucę link do wydarzenia na Facebooku. E, no i taka prośba, jeśli byś się zdecydował, byś się zdecydowała, to bardzo proszę Cię, abyś es em es-kiem potwierdził, potwierdziła takie przybycie pod numer pięć trzy siedem cztery sześć dwa pięć trzy zero. Także dzięki Ci wielkie za uwagę i do zobaczenia. Mam nadzieję na spotkaniu dwunastego lipca. Pozdrawiam Was.